Okej, jest połączenie. To nasz dzień, panowie. Hasan jak zwykle zjawi się o 16:30. Wiemy, że porusza się w towarzystwie 6 ludzi. Dwóch zostaje w wozie, czterech wchodzi do hotelu. Jeden czeka w lobby, kolejny na piętrze obok windy. Następny pod drzwiami i ostatni w pokoju. Tam dopadniecie Hasana. Macie 4 minuty, żeby dostać się do auta i dać stamtąd nogę. Pytania?
Hasan zmieści się w bagażniku?
<laughs> Z trudem.
Także witam serdecznie w kolejnym odcinku Medal of Honor Warfighter. Tym razem będziemy w Dubaju. Widać, że znowu będzie pościg. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Jestem w garażu.
O, tym razem będzie eskorta. Tak się pacjenta traktuje w Dubaju. Jeszcze gorzej niż w Polsce. Do bagażnika go dali, no.
Było tak źle, jak odbieranie ciuchów z pralni.
<laughs>
Dusty, przemieszczamy się.
Hasan coś powiedział?
Bardzo rozmowny nie był. Mam jego komórkę i laptopa.
Taki jest plan.
Co się dzieje w hotelu?
Ochrona się przemieszcza.
Zrozumiano.
Fisher, jak najszybciej dostańcie się do punktu zbornego.
Dusty, jesteś przed nami?
Jestem, muszę dobrać się do tego laptopa zdalnie.
Okej, połączę cię przez moją komórkę.
Dane przejrzymy później. Teraz musimy je przejąć.
Tak jest.
Przyjąłem?
Kontakty, terminarze, podróże, wszystko co się da.
Jasne.
Wyjeżdżamy stąd. A gdzie teraz jechać?
Godziny szczytu w Dubaju. Musimy się przecisnąć.
Gdzie teraz jechać? Dajcie jakieś namiary.
Polało.
O, już nas ktoś goni.
Coś mi ten gość nie pasuje.
Ludzie Hassana. To któremu myśmy porwali laptopa.
Mów do nas, Dusty, nie możemy go zgubić.
Teraz nas ścigo. Pilniej zławo. O!
Zbliża się! Ostrożnie, musimy się stamtąd wydostać.
Ach.
Dusty, gdzie jesteś?
Od tyłu takiś mądry szpiku.
Podaj nazwę ulicy, brachu, szybko. Wciąż tam jest!
Dobra. Nie macie.
Nadjeżdża!
Nadjeżdża, ja też nadjeżdżam.
Dusty, połączenie nawiązane.
Idzie przez satelity, więc unikajcie tuneli i wysokich budynków.
<laughs> Żartujesz sobie, co?
Holender.
Przynajmniej się postarajcie.
Kolejny Need for Speed. Choć Most Wanted jest lepszy. O, tutaj ta jazda jest dużo uproszczona.
Bader, masz dwa samochody przed sobą.
Uwaga na blokadę drogową.
Przyjąłem.
Dobra.
Szybko się zbliża.
Ominąłem to.
Przyjąłem.
Kręć teraz w prawo.
W prawo, w prawo.
Będzie chciał nas zablokować.
Kierunkowskaz i w prawo.
Cholera jasna, zbliżają się następni. Mader, ten wóz przyciąga uwagę bardziej niż kurwa w kościele.
Okej, co proponujesz?
Jedźcie zmienić samochód.
Mało brakowało, musisz uważać. Dobra, jedź w prawo. Dusty, pojedziemy autostradą Szejka Zajeda. Tam im się urwie.
Oż kurde.
Pięknie, brachu. Skasowałeś go.
No ja, przy okazji ja też trochę oberwałem. No trzy auta mnie gonią, nieźle.
Dusty, jak bezpieczny?
2 kilometry na północ robi się korek. Dajcie mi chwilę,
Ha, ha, ha! Już minąłem go.
Jasne.
Załączyłeś laptopa?
Ale z tyłu tam.
Co jest, brachu?
Kurwa, Dusty, przekaż burmistrzowi Dubaju, że cienko to u niego zasięg. Kurwa, mać!
Przesrane. No szybko wysyłaj ten internet, co masz? Kurde, z Orange? Skąd masz ten internet, że tak się to wysyła?
Okej, Preacher, trzymaj się prawej. Dobra, widzę, prawa strona, 200 metrów.
Cholera.
Wymiń go!
No już to wymieniam, widzisz, że musiałem cofnąć i przestolić dalej.
To już, musimy się dostać!
Zjazd autostrady, dobra, zjeżdżamy w końcu stąd. Cholera.
Jedź ostrożnie, Mader, macie towarzystwo.
Bankier burmistrz funkcjonera.
Jakbym nie zauważył, że mam towarzystwo, to bym kurde, ale
Coś tu nie gra, Dusty.
Nie przejmuj się.
ja się mam tym nie przejmować.
Coraz większy ruch.
Psy gnoju. Jak możesz mnie tam kuć.
Zbliża się nieprzyjaciel, musicie się schować.
No i co teraz?
Przyjąłem. Preacher, zatrzymaj się.
No to się zatrzymuje. He. Ciekawe, czy będzie widział. Czy mnie nie będzie widział.
Tam są.
Albo wysiadka będzie.
Czekaj. Czekaj. Co oni robią? Ani drgnij.
Okej, panowie, ludzie Hasana blokują teren. Przełączam do was obraz, macie tam zaznaczone kryjówki. Jedźcie powoli i nie rzucajcie się w oczy.
Tak jest.
Okej, Dusty, oddalają się.
Blokują drogi, prawą stronę macie czystą. Chowajcie się za murem.
Aha, będziemy teraz się musieli chować.
Dobra jest, teraz spokojnie.
Unikaj samochodu. Tutaj im nie uciekniesz. Wyjazd jest od południa.
Już się wyklepie dalej, jazda.
Dobra. Poczekamy tu.
Czekaj, czekaj.
Czekam, czekam. Czekam, czekam.
Dusty, jak sytuacja? Przyjąłem.
To stop.
Jazda, jazda.
To kurde, chłopie.
Jasne. Mamy towarzystwo. Od razu.
O, lera.
Prawa strona.
No, szybko.
Za tobą.
Jak to teraz zgubić?
Zgub ich i gdzieś się przyczaj. Zrozumiano? Przyjąłem.
Oż ty. No nie. Cholera.
Przyjąłem.
Szlag by was trafił.
Czekaj, niech nas minie.
Co? Kiedy mam? Potem jak mi wyjedzie następny.
Jak tam, Dusty? Przyjąłem.
To kurde, szybciej, bo te komendy dajecie.
Przyjąłem.
No i zaś mi zobaczył.
Gaz! Spokojnie, Preacher. Jasne.
O, i co teraz? No kurde, to już...
Przyjąłem. Zgub ich i szybko się ukryj.
A, to jest w dupę. Co się dzieje? To to, że kurde głupio komentujesz, jak mam jechać. Muszę to po swojemu zrobić.
Zaczekaj. Czekaj, niech nas minie.
Dupa.
Jasne.
Trzeba inaczej jechać.
Już się wyklepie dalej, jazda.
Dupa. Wolniej to też. No kurwa, naś.
Zobaczyli nas.
Dobrze było.
Uff. Nie daj się wyprzedzić. A, kurwa mać.
No żebyś wiedział.
Bolało. Przyjąłem. Jedź w prawo.
Zbieraj się zablokować. Skup oko.
A! Tam był wyjazd, tylko kurde. W cholerę.
Uważajcie, wóz po prawej.
Stój! Czekaj! Spokojnie, Preacher, luz. Poczekaj.
Nie ma czekania.
Uważajcie, zbliżają się wrogowie.
Przyjąłem.
Czekanie może być.
Dobra jest, teraz spokojnie.
Preacher, zbliżają się ludzie Hasana.
Przyjąłem.
Dobra.
Czekaj.
Uch, czy to się udało?
Czekaj, niech nas minie.
No, mijają nas wszystkie teraz trzy autka, widzę.
Czekaj.
Cholera, ile mam tego czekać?
W porządku, jest dobrze. Nie widzą nas.
Dobra, teraz się chyba uda.
Co się wyklepie? Dalej, jazda.
Uważajcie, zbliżają się wrogowie.
Na prawo!
Chowajcie się za budynkiem.
Dobra, <laughs> Uch, teraz się uda.
Spokojnie, Preacher, luz. Poczekaj.
Dobra.
Nieźle prowadzisz, Preacher. Chyba nas nie widzieli.
Na pewno mnie nie widzieli. Uch, udało się w końcu.
Prosto!
By nie szło tak za pierwszym razem, ale te ich komendy.
Straciliśmy połączenie. Wracaj na autostradę. Coraz większy ruch!
No ja wiem, że jest ruch, ale ja muszę kurde też
Dusty, wracamy na autostradę.
przejechać tu.
Zablokowali drogę.
Jasne.
O ja!
Kolejny samochód. Dobra, zaraz traficie na jakąś budowę.
Na budowę trafimy. Jeszcze remonty dróg w Dubaju. O, ale teraz jakoś
Drogi zablokowane. Preacher, dawaj do tunelu.
Przyjąłem. Dwa wozy do przodu.
tunel.
Uwaga!
Ale mnie już nie zatrzymiecie.
Jasne, Dusty. Jest po twojej stronie!
Widzę go, widzę. Ha, ha!
Uważaj na cywilów.
Gdzie on wylądował?
Wolniej! Chcą nas zablokować. Kurwa mać! Za blisko, uważaj!
To są remonty.
W prawo, przez budowę.
No już, musimy się wydostać.
Ha, ha, ha!
Pięknie, brachu, skasowałeś mnie. Między ciężarówkami. Dobra robota, wygląda na to, że zniknęli.
No i dobrze.
Dusty, jesteś?
Okej, mam was. Połączenie wznowione. Musicie zmienić brykę. W pobliżu jest parking, masz go na GPS-ie.
Zmiana samochodu, dobra.
Przyjąłem. Richard, kieruj się w stronę parkingu, 500 metrów po twojej lewej.
Tylko nie rzucajcie się w oczy, a wszystko będzie dobrze.
No na pewno. Się nie będę wrzucał.
Zwolnij. W porządku, jest wjazd z lewej strony.
Zapasowy wóz stoi na parterze. Zróbcie to szybko i kierujcie się do punktu zbornego.
Dobra. Fajnie, już będę wymieniał auto i mogę stąd znikać.
Przyjąłem. Mamy zapasowy pojazd, Dusty.
Jakie to będzie auto?
Wrzućmy tego rzęcha, dorwijmy Hasana i spadówa.
Tak jest. Ja też tak myślę, że tak zrobimy.
To kurwa jest! Kurwa, ci skąd się wzięli? Jazda, zabierz nas!
Cholera, bez zmiany auta.
Nas stąd wyprowadzić! Jesteśmy zablokowani!
Po drugiej stronie jest wyjazd. Jedźcie na górę.
Richard, na górę! Na samą górę!
Na samą górę, tak jest, kapitanie, na samą górę.
Jedź na wprost.
Cholera.
Dawaj tu w lewo.
Holender.
Skręć w lewo. W prawo.
Dobra, wjeżdżamy. Konwój za mną pojechał. Miałem ich tam stracić, to jednak tu przyjechali. No i to taka robota.
Jedź w lewo.
Cholera. Nie, jeszcze mnie tu dopadli. Sakra Madonno.
Prosto.
No, no, no.
Jedź na wprost.
Dobra. Holender. Ja chcę stąd wyjechać w końcu.
Pojedź w prawo. Rys.
W dupie cię. No.
Kierujemy się na...
Nie zatrzymujcie się.
Fajnie. Kurde, ale kręta ta droga, ten wyjazd, podziemny parking naprawdę ma swoje uroki.
Uwaga!
No nie, jeszcze sam koniec. Dobra, udało się.
Na dziewiątej!
Fajnie.
Wasze towarzystwo szybko się zbliża.
Dobra robota. Dusty, wyprowadź nas z miasta. Główny punkt ewakuacyjny jest spalony. Kierujemy się do zapasowego.
Uwaga, panowie, widzę Sadaldina, szef ochrony Hasana. Przyjąłem. Zbliża się, uwaga!
Szef ochrony się włączył.
Fisher, wymień go! To już chyba wszystko.
Nie tędy, oż kurde. Jedziemy dalej.
Za blisko, Preacher.
Zbliża się, uwaga!
Widzę. Preacher, wymień go! Lewa czysta, jazda!
Dobra, tu miałem wjechać.
Co się wyklepie?
Kurde.
Dalej, jazda!
To się wyklepie, <laughs> to był dobry tekst. Bo te przesyłanie niech się w końcu skończy, bo naprawdę.
Jedź w stronę burzy.
A zróbcie to, zróbcie go, zróbcie go, zróbcie coś, zróbcie co.
Jasnej cholery nic nie widać.
Całą grę, kurde. Szef ochrony, no to jest dobre, no.
Nie możemy tam systemu.
Burza piaskowa przy okazji. Widać tylko światła.
Nic tu nie widać. Dusty.
Zgubiłem was, chwila. Bezzałogowiec musiał uciekać przed burzą.
O lera, jeszcze tu musiałem klupnąć. Tam mnie dogonił.
Chyba jesteśmy bezpieczni. Dusty, widzisz może wóz pościgowy?
<laughs> Hehehe, dobre.
Sadaldin też nic nie widzi.
O lera. Ja już go widzę, Dusty. Zjazd do Harta.
Jedź w lewo.
Dobra, tutaj. Fajnie.
Chyba go zgubiliśmy. Dobra robota, facet.
Nareszcie.
Szybko, szybko, szybko. Nareszcie. Firma internetowa naprawdę pochwały za taki transfer.
Firma jest w porządku, zapewniam, nie zmartw się o 102.
Yeah, jeszcze raz zbikowali. Na sam koniec. Tak. No ładnie. I to była kolejna misja modelowa, oskryptowana autem. Także dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć.